Siemano, z tej strony Damit. To jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj wita nas Ursus 914. Słuchajcie, z kamery pierwszoosobowej. Wiatraczek. Przygotowania do żniw. Przygotowania do żniw. I słuchajcie, postaram się tak wam nagrać też, jak w kombajnie jestem. Ale no będzie może problem też. Nie nagram oczywiście, jak jeżdżę, prawda? Ale mogę wam nagrać, wiecie, jak już po żniwach. Już po żniwach wam mogę nagrać. Jak wiecie, będę sobie siedział w kabinie, to mogę wam nagrać taki Ursusik piękny. O, już idziemy. Z tyłu jest oczywiście też siedzenie. Ja będę właśnie na tym siedzeniu sobie siedział i będę nagrywał. Tu są z tyłu dwie wielkie przyczepy. Tam jest 60, do której zaraz pójdę. No i co? No i tyle. Na razie. 60 jest po remoncie. O. 60 po remoncie. O, dobra, zamknięte. Piękny Ursusik. W ogóle patrzcie, jaka ładna pogoda jest dzisiaj. Taki wieczorek. Takie wielkie przyczepy dwie. Będzie pracował dzisiaj ten Ursus, ponieważ Ursus C360, czyli ta 60 piękna po remoncie. Takich przyczep wielkich, no niestety nie uradzi. Znaczy tak uradzi, ale pełnych na pewno nie. Idziemy do pięknej, z turem oczywiście, ekskluzywnie. Opony wymieniane, światła, kogut, siedzenie też wymieniane. O, kurczę. Siedzenie też wymieniane. Wycieraczki. O, piękny Ursusik. Tutaj. I 6435. Boże, 64 305 motogodzin. Tak, motogodzin. Tu jest od tura. Opuszczenie w dół, opuszczenie do góry. Znaczy do góry po prostu. To jest z tyłu, tam coś się przyczepia. Szyba oczywiście, bo się tak kurzyło, że nie wiem. Deska dla pomocników. Piękny Ursus. I słuchajcie. Słuchajcie mnie.
Już piąty raz nagrywam ten odcinek, także mogę się mylić po prostu czasami. O. Idziemy. Zobaczycie pole. Moje. Tu jest brama, nie będę tutaj przechodził, bo jest zamknięta na kłódkę. Patrzcie, jak pięknie. Normalnie zajebiście jest pięknie. Tam jest pole sąsiada z owsem, nie wiem, czy widać. Już słuchajcie, tutaj wszystko. Taki jeszcze piękny widok wam dam. Kurde, o. Taki piękny widoczek. Ha. Tak ładnie mam, słuchajcie, będzie to wszystko koszone. Dużo, dużo będzie żniwa. Żniw będzie dużo, słuchajcie. Oczywiście. No i co? Powiedziałem chyba już wszystko, co miałem powiedzieć. Tak. Powiedziałem wszystko, co miałem <laughs> powiedzieć. Będzie, słuchajcie, nam kosił Bizon ZO56. Z kabiną. Właśnie może mi się uda nagrać. Jak jest w kabinie, po żniwach. Już albo mówiłem, albo nie mówiłem. Nie pamiętam już, słuchajcie, bo piąty raz ten odcinek nagrywam. Piękny Ursusik 914. Będę w nim jeździł, będę nagrywał. Tam z tyłu będę siedział właśnie. No i co? No i to by było już na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się takie filmy podobają, to zostawcie łapkę w górę. Piszcie, czy mam nagrywać więcej takich filmów. Zostawcie subskrypcję, jaką właśnie nie zostawia ten widz jeden taki do 20 subów. Proszę was, do 20 subów, żebyście dobili chociaż. Tym pięknym widoczkiem wam zakończę odcinek. Polskim pięknym widoczkiem wam zakończę odcinek. Słuchajcie, mało brakuje do 20 subów, a na 20 subów pokazuję twarz. Także słuchajcie, będzie grubo. <laughs> Znaczy, no nie grubo, no nie jestem gruby, nie? Ale wiecie. Pokazuję twarz, więc naprawdę. Na jeszcze jedną subskrypcję. Zostaw ją, widzu, tak? Ty zostaw subskrypcję i łapkę w górę. A będzie więcej takich odcinków, gdzie będę na przykład... Znaczy Ursus 914 nie jest nasz niestety, ale tamta 60 jest nasza. To jest pożyczone, słuchajcie, z tymi przyczepami też pożyczony. Tamta 60 właśnie będę jeździł z tatą. Będziemy wykonywali tam pracę tą 60. Słuchajcie, także naprawdę będzie fajnie, będę mógł nagrywać w tej 60.
Ale piszcie, czy wam się spodobają takie filmy. Czy wam się właśnie podobają takie filmy. Piszcie. A ja nie przedłużając, mówię wam miłego dnia, trzymajcie się i cześć.